Siemano, witajcie, zapraszam was na kolejny odcinek z Brawla i wiem, że bardzo długo nie było ich, sorry, i dzisiaj mamy okropnie dużo do odebrania, bardzo dużo w sklepie i dzisiaj to jest specjal na trzysta subików. Dzisiaj sobie odbierzemy naszego Surge'a. Tak, mega długo na niego pracowałem. Jeżeli nam się nie uda dozbierać tyle kredytów, to odbierzemy go po prostu za nasze gemy. I widzowie, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście u mnie w klanie. Jest was bardzo dużo. Czasem jestem nieaktywny, sorki za to, ale naprawdę, naprawdę jesteście mocni. I teraz sobie tutaj na odcinku, widzowie, zwiększamy próg do dwóch tysięcy pucharków. Jeśli chodzi o to konto, to yy, powiecie, czemu go nie wywalam. Nie wywalam go dlatego, że to jest tak jakby moje drugie konto. Nie do końca, bo jest tak jakby mojego kolegi, ale też sobie na nim czasem gram. Dlatego go nie wyrzucam, żeby tu nie było żadnej faworyzacji. Dobra, i teraz mamy tak mega dużo tu do odebrania nowego zadymiarza. Mm, to, no i oczywiście codzienny prezent. Tutaj skina do Surge'a i chiński nowy rok. Tu mamy bardzo dużo tego. Dobra, najpierw sobie odbierzemy pizzę całą. Dostaniemy także skina do naszego Surge'a. I teraz chyba powinniśmy skinka dostać. Co z naszym skinem? Dobra, nie kapuję i teraz sobie chiński nowy rok. O, takie ikonki tam mnie średnio obchodzą, ale zaraz będzie randomowe osiem stardropów oraz legendarny stardrop. O, tak. Wow! Mityk na start? Dobra, lecimy dobrze. Epic, dobra. Jest. Rare. Mm. Epic. Rare. <sighs> O, no bardzo rzadki to tak. No epicki, to w miarę.
Teraz legenda, widzowie. Oj tak. Uuu. Co to jest? Pearl. Trochę Daryla przypomina. A ja myślałam, że go można za free odblokować. Nie można. O, szkoda. Coś tam na początku odcinka pomyliłem, jeżeli tak powiedziałem. Ale mamy za to dużo innych rzeczy do roboty. Mamy tutaj osiemset naszych, powiedzmy, pieniążków, pizz. Musimy zdecydować, na co to wydamy. Jakiegoś nowego zadymiarza chętnie wydał. Hmm, to odpada, te, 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 no, zestawy. No chyba, że będą jakoś jeszcze. I tak, Greja nie. trzysta piętnaście, zostanie nam siedemset. Nie, nie, nie. Fine skin. Może ten ośmiobitowiec? Tak, dobra, ośmiobitowca. On był strasznie ładny. Tak oto odebraliśmy wszystkie nasze pizze. To tyle, takie jakby powiedzmy w tym sezonie. Nie kupiłem Surge'a, dlatego że tutaj sobie go odblokujemy. To raczej chyba oczywiste. Aha, chyba tak jakby długo zwlekałem, ale nie wiem, że pan P i tu miał być już kruk po panie P chyba. Najwyraźniej tak mi się może pomyliło. Teraz mamy tysiąc monet do odebrania. I tak, musimy dozbierać sobie tutaj do naszych kredytów, żeby jak najmniej wydać, powiedzmy, pieniążków. Dobra, no to sobie włazimy na... O. Hokejowa zadyma jakiegoś dobrego zadymiarza Perla.
You've been served.
Przetestujmy sobie. Nigdy, widzowie, nie testowałem tego Perla. Tak naprawdę go nigdy nie używałem. Chyba, więc no. A potem sobie dzisiaj już naszego Surge'a zobaczymy.
Delicious damage.
Wow! I dobre to jest!
Jaki to ma...
Hey, wait for me!
Sorry, że to widzowie zmarnowałem tego ulta, ale ja nie wiedziałem. Pierwszy raz chciałem sobie go użyć. Dobrze, Shadow! Shadow, Shadow, jak Sonika. On wyglądowo mi strasznie przypomina. O, pięknie. Aha, na czym polega ta gra? Strzel to! Dobrze, wygrana! Su!
I'm more than enough in time.
No dobra, teraz musimy wybrać coś, na czym mamy mega dużo misji. Na nokaucie mamy dość dużo i też zadymiarz, który ma dużo. Max. Mogę w sumie sobie dla niego skina założyć, ale teraz nie. Dobra, nokaucik ja w miarę lubię. Nokaucik, a tu jest Surge po prawej, no i go będziemy mieli. Czyli no tak naprawdę w tym odcinku chyba przybędą dwa, dwa, dwóch zadymiarzy nam przybędą. Mm. Surge i Pearl. Dobrze, Surge. Ten Surge jest taki mocny? Chyba średnio wiem, jak działa ten Surge. Musiał go potestować. Runda wygrana. No musiał go potestować. Tam, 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 tam tu jest... O nie! Niezbyt lubię Maxa. Dawaj go! A, nie wiem, co to jest? Śmietnik chyba? Nie wiem, czy on jest dobry, jaki to jest jakby mocy. Epic czy co? Dobrze, Surge. I dawaj, robi to! Ej, też mocny jest ten zadymiarz. Wbijajcie także na kanał Drago. Widziałem go właśnie u Drago chyba. Kurde, kolczyk go chyba zabije. Mm. Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra, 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 dobra. Dobra, uważaj, chowaj się.
Dawaj go teraz! Mm.
I'm too good.
Mm. W ogóle to bardzo wam widzowie oczywiście dziękuję za te trzysta subików.
Faster than lightning.
Sorry, że ten prawdopodobnie, nie wiem jeszcze, mm, że ten specjal jest prawdopodobnie spóźniony trochę, ale niestety to mi się będzie długo tak jakby wrzucał chyba.
Go, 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 go!
A że go będę montował, no to się chyba mniej będzie wrzucał, dlatego że się obniży jakość. Yy, Okej. Zagramy sobie jeszcze raz, dlatego że po pierwsze mamy Star Dropa, po drugie już nam bardzo niedużo brakuje do naszych... A nie, ojej, zapomniałem, że przed kredytami mamy jeszcze do odebrania Star Dropa.
Let's go, come on, zip, zip!
Musimy się troszkę pospieszyć.
Did someone hit me?
Dobrze, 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 Kenji. Piper.
Yes, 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 yes!
Dawaj, dawaj go, Kenji.
I need more energy drink. Sugar Crash!
Dobrze. Ładnie zabici zostali. I na chwilę tutaj odłączy. Yy, sorry widzowie, yy, że mnie tu trochę nie widzieliście, dlatego że tu sobie Wi-Fi musiałem wyłączyć. Yy, nokaucik. Dobra, dalej nam nie przybyło wystarczająco kredytów, także lecimy dalej. Knockout. Frank mamy, Franka znaczy. Więc będzie chyba w miarę dobrze. Czekam. Piper. Dawajcie tą Piper, a nie teraz.
Did someone hit me?
Medi? Nie wiem, nie wiem jak on się nazywa. O ja, ale pułapka. Ładnie Frank.
Czy on... On ma pewnie jakiś taki ult. Co? Co to ma być? Nie ran. O nie, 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 nie. Zabij tamtą. Mm. A dobra, już miałem mówić, że po nim, a może sobie poradzi. Uważaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dobrze! Dobra, i teraz zostań chwilę, schowaj się, no schowaj się. Bo się zabije, no. Dobra, dobra. Dobrze! Sigma.
Energy levels critical.
No nie. Dobrze, Frank. Fajnie. Tak w sumie to już chyba wygraliśmy. I mamy to!
This is just a warm-up, right?
No nie, nic nam nie doszło. Dajmy, zagraj ponownie. I let's go. Dalej. Knockout. Barley, ale fajny skin do Barleya.
Three, two, one, blast off!
O nie, nie cofnąłem się.
Down.
Czekaj, uciekaj. Niestety po nas. I to już całkiem składy mamy nieco dobre chyba.
Need more energy drink.
Hmm.
Mm.
No time, gotta move.
Teraz sobie zmienimy na coś innego, może starcie w parę. Jakiegoś lepszego za tym, no Kenji. Nie ma aż tyle misji, ale, ale kilka ma, dlatego nim sobie zagramy, a mi będzie nim dużo lepiej grać. Powinno być przynajmniej, ale fajny Shade. Bo to Shade. Ja też lubię Shade'a dość. A Kenjiego to dopiero lubię.
I have no honor.
O, jak gładziutko.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Ech. Piszcie w ogóle w komentarzach, czy chcielibyście sobie ze mną zagrać, czy coś. Oczywiście wbijajcie na naszego Discorda. Linka macie w opisie. Chyba, nie jestem pewien, ale powinienem wam dać. Sorry, że na moim serwerze tak przedłużam z tym startem box P V P,
Special victory roll.
ale już niedługo to będzie.
You're no match for my
Ale ładnie. Nie wiem, czy on miał jakieś ulepszenie, czy co.
wasabi.
No i mamy to. A nie, jeszcze nie. Rzadki na serio. O. Za to w sumie niedługo. Tak naprawdę to teraz mamy dużo kasy do ulepszenia, ale to w następnym odcinku albo bez odcinka to zobaczę sobie. Nie w tym odcinku, tyle powiem. W tym odcinku skupiamy się na Surge'u.
Time to chop and drop.
Nie wiem, czy on miał jakiegoś buffa? Czy to przez wcześniej tego Shade'a?
I have no I can smell the sakura.
O nie. Dobry jest ten, co robi piki. No więc no. Let's go dalej.
Sabi!
Ej, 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 ja widzę cię. Leon.
I have I have found the way of the samurai.
O nie, ale się dałem zabić. Rozwalę ją.
Wasabi!
Czy tam go?
My shame is great.
Cię widzę, szejdziku. Dobrze. No i pięknie, ciachnąłem go. No nie i nic.
I fear nothing!
No serio, to chyba dzisiaj sobie nagrodę. A nie, to nie. Szybko, szybko. Odcinek będzie trochę dłuższy niż zwykle. Ale wiecie, odbierzemy Surge'a.
Only my heart is stronger than my blade.
Dawaj, dawaj. A dobrze, to są.
Even monkeys, vengeance is all I have left.
Co? On zginął? Dobra, chyba przynajmniej nam już wystarczy.
I fear nothing!
Tak. Pięknie. I dopełniamy. Widzowie, patrzcie na to. Wydajemy dziewiętnaście gemów.
Surge Protector!
Mamy to. Surge odblokowany. Moja piąta legenda. Pan P. Teraz idzie na nasze stanowisko pana Surge'a. Mm. No i sobie go przetestujmy, naszego pięknego Surge'a.
Somebody call for Surge?
Właśnie dzięki temu właśnie skinowi, tak jakby to go mam. A co z tym skinem?
Surge Protector!
Z tego, co mi się wydaje,
You got served!
tam gdzie ten. A dobra, ulepszę sobie.
You got juiced! Surge and destroy. You got juiced!
Dobra, trochę za dużo go ulepszyłem. Gdzie jest nasz Surge? Tu.
Q C!
Dziewiąta moc i testujemy naszego już Surge'a. Let's go. Starcie w trybie duo. Dobra. Na pewno dużo zadaje. Dziwny jest ten skin. Trzeba przetestować. Ulta. Ulta znaczy.
My mind is clear.
Ale niestety jest wolny. Chyba tak, lub mi się tak wydaje. Nie, po prostu duże kroki, ale wolne robi, więc mi się tak wydaje. Dobra. Zabity, ale mi się nie udało. Niestety. A, to jest ten! Ult, dobra, on tu się idealnie nada, na panów skoczymy. Ładnie. Dobra, fajny jest Surge, mocny.
Powiem tak, dużo dziś zdobyliśmy. Aż dwóch zadymiarzy tutaj naszego
Suitably satiated.
Perla i oczywiście Surge'a. Fajnie, że się to udało. O, tu mam takiego, że z karnetu zadymiarskiego. Tak samo już wam to pokażę. Mam w Mortisie. Tutaj, o.
Have much fear, Mortis is here.
Bo tak, mam też tego skina. To bywa dłuższy sprint. Ten lepszy. No. Dwie jeszcze tu sobie za-, O! Mamy! Co? A. Czyli jutro sobie przebranie Surge'a przetestuję. Coś odbiorę. Może z tego też będzie odcinek, ale to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Specjal na trzysta subików. Dzięki za te suby, bo to jest naprawdę dużo. Wbijcie na kanał Darka, zostawcie subika, lajka. Dzięki za oglądanie. Siemano i cześć.